Witam wszystkich serdecznie, Kupi Cars z tej strony. Dzisiaj mam dla Państwa ofertę Hyundai'a i30, białego bandyty z czarnymi szybami. Autko prezentuje się naprawdę fajnie w tej konfiguracji. Czarna siedemnasteczka dodaje sznytu, proszę bardzo. Jakiś czas temu została ona proszkowo odmalowana, wyprostowana oczywiście. Autko jest naprawdę w fajnej kondycji. Wiadomo, znajdziemy tutaj jakąś gdzieś tam na drzwiach, tutaj, o, nawet widać gdzieś tam delikatna jest taka wgniotka, ale to trzeba się gdzieś tam bardzo przyjrzeć. Generalnie jak na ten rocznik, na ten przebieg, to naprawdę wygląda fajnie. Nie znajdziemy na nim żadnych większych rys, odprysków i tak dalej. Z takich ciekawostek, jeśli chodzi o stan techniczny, no to tak, z tyłu zostały wymienione nowe zaciski, nowe tarcze, nowe prowadnice, nowe klocki. Przed nowym rokiem zostało wymienione sprzęgło. Teraz na dniach dostał nowy akumulator. Także na chwilę obecną co, wsiadać i jeździć. W środku, proszę bardzo, czyściutkie, zadbane. Nie jest jakoś bardzo mocno umęczone. No wiadomo, znajdziemy tu jakieś ślady użytkowania, no bo to wiadomo, to nie jest nowe auto. Proszę bardzo, radyjko, 2 DIN na Androida, przebieg. Tak jak widzicie, 240 tysięcy kilometrów. Ale uwierzcie mi, dla tych motorów to jest dopiero rozgrzewka. Dobre, sprawdzone motory 1.6 CRDI, 110 koni. Naprawdę fajnie się odpycha, a przy tym spalanie pozostaje na śmiesznym poziomie. Nie powiedziałem jeszcze najważniejszego. Auto jest z 2014 roku z grudnia. Pierwsza rejestracja 2015. Jest to Salon Polska, także krajóweczka. Także gdybyście byli zainteresowani, to zapraszam do kontaktu. Cena za to autko to 24 900. Do obejrzenia we Wrocławiu. Pozdrawiam.